Cześć wszystkim i witam bardzo serdecznie na kolejnym już odcinku Akademii Taktycznej, chyba nawet szóstym już będzie odcinek. W tym odcinku skupimy się na bardzo ważnej rzeczy związanej z częścią gry obroną przeciwlotniczą, czyli radarami. Bo zauważyłem, że dużo osób nie wie w sumie, jak one działają, nie wie, co one dają te radary, czy one muszą być włączone, czy nie muszą być włączone. Yy, teraz tak. Takie podstawy. Na początku każ... taka najważniejsza informacja. Każda obrona przeciwlotnicza może strzelać, nieważne czy ma radar włączony, czy ma radar wyłączony. Zawsze możecie strzelać. Zasięg, na który możecie strzelać, jest to zasięg opisany na pocisku, czyli w tym przypadku tego Patriota cztery tysiące metrów. Natomiast włączenie radaru daje Wam plusy i minus. Plusem jest to, że macie zwiększony zasięg, czyli możecie strzelać na niskim pułapie razy jeden dwadzieścia pięć, czyli w tym przypadku na pięć tysięcy metrów, bo to jest dwadzieścia pięć procent więcej, i na wysokim pułapie razy dwa, czyli osiem tysięcy metrów macie zasięgu wtedy. To daje Wam włączony radar. Natomiast włączony radar daje Wam jeszcze to, tym, taki minus, że jesteście wrażliwi na rakiety antyradarowe z samolotów przeciwnika, które zaczynają się na Was automatycznie namierzać i lecieć w Was, które możecie albo przechwycić, albo możecie zginąć od nich. Proste. Albo możecie wyłączyć radar i to przeżyć. I to też Wam pokażę. To są takie najważniejsze informacje odnośnie radarów. Dużo osób z tego nie korzysta. Yy, dlatego yy, tak naprawdę w tej grze radary są bardzo mocne, ponieważ zwiększają Wam ten zasięg, yy, zasięg ostrzału. I co to powoduje? Powoduje to, że taki pancer zamiast dwa tysiące czterysta zasięgu na, śmig- na śmigłowce ma, sześć, ma, ma trzy tysiące zasięgu na śmigłowce, bo ma aż trzy kilometry zasięgu. Bo ten radar zwiększa mu niski pułap razy jeden dwadzieścia pięć, co Wam zaprezentuję. Przez co takiego pancera podlecenie śmigłowcem jest to pewna śmierć. Oczywiście są obrony przeciwlotnicze, które tych radarów nie mają, takie jak na przykład Sosna. I Sosna ma zawsze dwa tysiące czterysta, nie ma możliwości zwiększenia tego zasięgu. Natomiast nigdy tego radaru nie musi włączać, bo go nie ma, więc jego antyradarem nigdy nie zdejmiecie. Natomiast pancer może strzelać na dwa tysiące czterysta albo może strzelać na trzy tysiące. Więc jest to mega ważna rzecz. I teraz Wam zaprezentuję, jak to wszystko działa w praktyce. Wejdziemy sobie do specjalnie przygotowanego przeze mnie scenariusza, w którym wam dokładnie omówię te wszystkie trzy aspekty. Rozegraj, rozegraj.
E, dlatego mega ważne jest to w tej grze, żeby po prostu tymi radarami dobrze operować, żeby najczęściej na przykład te radary mieć wyłączone, włączać tylko kiedy potrzebujecie, albo włączać je w, możli- w momencie, kiedy e, tak naprawdę przeciwnik e, na was gdzieś leci, albo mieć cały czas włączone i pilnować się przed, przeciwko seedom. Najpierw jeśli chodzi o kwestię zasięgu. Jak widzicie, mamy Patriota. Dron na niskiej wysokości, możliwy do strzału, dron na wysokiej wysokości, możliwy do strzału. Natomiast dalej, sześć tysięcy niska wysokość, niemożliwy do strzału, macie czerwony zasięg. siedem tysięcy, niemożliwy zasięg. Jeśli włączycie, jeśli włączycie radar na tym Patriocie, to nagle okazuje się, że wy tego Oriona na osiem, na siedem osiem tysięcy możecie zdjąć. Forposta nie zdejmiecie, bo to jest jeden dwadzieścia pięć, czyli macie pięć tysięcy zasięgu z tego P K dwa. Natomiast Oriona możecie zdjąć. To samo tyczy się przechwytywania kruzów. Przechwytywanie kruzów może być tylko i wyłącznie z włączonym radarem. Eee, I mega ważna rzecz. Cruzy lecą na niskiej wysokości, czyli wasz zasięg przechwytywania to jest zasięg jak na takiego forposta na przykład. Czyli co to znaczy, że jeśli cruise leci, leci na niskiej wysokości, a wy paka macie w tym miejscu, to wy tego cruza możecie dopiero za- zacząć przechwytywać gdzieś w tym miejscu. Tu dopiero zacznie wasz Patriot to namierzać i strzelać. Jest to mega ważne w przypadku przechwytywania cruzów. Tego akurat wam nie jestem w stanie pokazać, bo nie jestem w stanie jakoś tak tego edytora zaprogramować, żeby te cruzy sensownie poleciały. Natomiast zawsze sobie przeliczajcie, że cruise to jest, to jest dron na niskiej wysokości, który na was leci po prostu i uderza samobójczo. Więc żeby go przechwycić, musicie liczyć sobie zasięg niskiej wysokości. Ważna rzecz kolejna, jeśli macie włączony radar, na takim na przykład Patriocie, S trzysta i tak dalej, to po ruchu radar się wyłącza. Inaczej jest w przypadku takich pancerów, które y, pancerów, różnych y, rzeczy typu, y, nie wiem, szorady, typu, typu ten szorad y, z pancerny z Hellfire'ami i tak dalej. Te, szor-, te, te szorady i te, i te pancery mogą jeździć z włączonym laserem. Tak, czyli są jednostki, które mogą jeździć z włączonym laserem, takie jak na przykład też Thor z samymi rakietami też może jeździć z włączonym laserem. Natomiast y, Patrioty, stacjonarna opelota nie może tego robić. Nie może jeździć z y, włączonym laserem. Jest to mega ważne i to symbolizuje ten znaczek. Nie może strzelać w ruchu, czyli znaczy, że radar przy ruchu się zawsze wam wyłączy. To może strzelać w ruchu, więc radar się wam nigdy nie wyłączy podczas ruchu. No i teraz krótka demonstracja. Wyłączymy sobie radar najpierw, sekundka. Ops.
Nie mam włączonego radaru, mogę strzelać. Zarówno to, jak i to jestem w stanie przechwycić. Do tych dronów tam nie mogę strzelać. Natomiast co się dzieje, jak włączymy radar? Musimy się przeładować te rakietki na paku. Nikt do mnie strzela, nikt do mnie strzela. Patrzę, żeby tamten prowler nie zaczął strzelać, bo tam jest seed na późniejszą prezentację. Poczekamy, aż się tam rakiety przeładują. Hops. Przeładowana. I co się dzieje? W Oriona możemy strzelić. Rakieta leci. W Forposta niestety nie będziemy mogli strzelić. I takiego Forposta nie zestrzelimy taki dystans, będziemy musieli podjechać, bo mamy maksymalnie pięć tysięcy zasięgu zgodnie z naszymi obliczeniami. cztery tysiące razy jeden dwadzieścia pięć to jest pięć tysięcy. I tak samo jak będą lecieć cruzy, no to cruzy dopiero zaczniemy przechwytywać tu, gdzie się zaczyna nam ta biała linia, tak? Czyli w tym miejscu. Bo zasięg naszych patriotów na cruzy to jest pięć tysięcy metrów. Eee, bardzo mocne są radary na Opelocie, zwłaszcza rosyjskiej, bo taki pancer ma trzy tysiące zasięgu. Tu mamy Guardiana, który jest super śmigłowcem, super drogim, ma yy, tak naprawdę rakiety wystrzel i zapomnij, tak? Yy, trzydzieści, yy, szesnaście, czekajcie, cztery szesnaście yy, rakiet tak naprawdę wystrzel i zapomnij ma. Mega silny, mega mocny śmigłowiec. Natomiast nie ma, do, nie ma podlotu do takiego pancera z racji tego, że okej, na krótki dystans, na taki dystans musi podlecieć trochę bliżej i jest jakaś szansa, że zdąży podlecieć. Natomiast taki pancer może sobie włączyć radar. Może sobie włączyć radar, taki pancer. I tak naprawdę z takiej odległości tutaj jest już w stanie przechwytywać tej śmigłowiec. Hops. Będzie go w stanie zestrzelić. Stutapować. Czasami z trzy, jeśli, jeśli gość ma, ma szczęście. Podczas kiedy ten śmigłowiec dopiero może zacząć do was strzelać, zobaczcie, jaka jest różnica. Stąd zaczęliście wystrzelać. Pancer jedzie. Śmigłowiec dalej nie strzela. Jeszcze raz co to pingnę, żeby ping nie zniknął. Jedziemy. On ma zasięg tysiąc dziewięćset. Ups. Podjeżdżamy.
I jak widzieliście, dopiero z takiej odległości ten pancer zaczął, czy ten śmigłowiec zaczął się obracać tutaj na nas, w tym miejscu. Więc to jest martwa strefa, w której taki pancer może sobie bez problemu strzelać. Jeśli ma włączony ra-, jeśli ma wyłączony radar, to jest ta strefa gdzieś tutaj. Więc to jest wciąż mega ważna rzecz używanie radarów na waszych opelotach, jeśli macie taką możliwość, bo daje wam to niezwykle mocną przewagę. Natomiast z wyłączonym radarem też takie opeloty mogą strzelać. I ostatnia rzecz, która się tyczy przy-, seedów. Jeśli nie macie włączonego seeda, taki, e, samolot z harmami nic wam nie zrobi. Tu mamy cztery harmy na tym prowlerze. Jak się można przed tym bronić? Pierwsza obrona to jest, jak macie włączony radar. Zaraz zobaczycie, co się będzie działo, jak włączę radar. Macie włączony radar, widzicie, że S I D na was leci. Co robicie? Wyłączacie radar. W momencie, jak klikniecie wyłączenie radaru, to nie musi nawet czekać cooldownu. On w momencie znika z radaru. Jak widzicie, jak widzieliście, ten pocisk od razu zmienił trajektorię. Co się stanie, jeśli zostawię ten włączony radar? Ano, nasz Bóg zacznie się bronić w sumie przed tym. Ma hold fire, więc nawet hold fire, y, nie sprawia, że ten prowler jest w stanie to przejść. Natomiast jak widzicie, e, te rakiety można przechwycić S I D A. Jedyny wypadek, kiedy tak naprawdę nie jesteście w stanie tego S I D A przechwycić, to w momencie, kiedy na przykład dwa takie prowlery lecą, e, skończą się wam rakiety. Ja tu mam Infinite, Infinite Ammo obecnie, natomiast tak jak mówię, taki Bóg na przykład ma cztery rakiety, tak? Zestrzeli, strzeli coś w samolot, strzeli coś w, jakiś, e, w jakiegoś cruza, polecą na niego seedy, no i nie będzie w stanie się obronić i, tak, i takiego, taką opelotę zniszczycie seedem. E, dlatego mega ważne jest to, żeby pamiętać, żeby wyłączać te radary, oszczędzajcie sobie te rakiety, bo jak widzieliście, tu musieliście zużyć rakiety, rakiety mogą was jeszcze zniszczyć. Mm, natomiast w momencie, kiedy, e, tak naprawdę wyłączyłem ten radar, to rakieta od razu gdzieś poleciała tutaj. W, tak naprawdę w, w jakieś maliny totalnie, co nie? I nie była w stanie nic wam zrobić. Więc mega mocno musicie uważać na to, Czy leci jakiś S I D, czy nie leci jakiś S I D, żeby włączać, wyłączać sobie te radary. Nie trzymajcie włączonych, wiem, że na niższych rangach się bardzo często trzyma włączone te radary, bo i tak się przechwyci S I D-y. Tak, e, natomiast w momencie, kiedy przeciwnik umie grać, e, to takie S I D-y bez problemu będą w stanie was przechwycić, co pokazałem wam w odcinku tak naprawdę, jak e, sterować samolotami o, in-, o innych poci-, e, o innych, e, pociskach niż bomby, czyli w drugim odcinku o samolotach, gdzie tak naprawdę takiego buka sprzech-, przechwyciłem jednym harmem. E, wystarczy dać hold fire na tym, e, prowlerze i wystrzelić te rakiety dużo później. E, w tym momencie po prostu nie będzie w stanie taki buk się obronić, albo polecieć dwoma i przed dwoma też buk się nie będzie w stanie obronić, więc mega ważne jest to, żeby takie właśnie, e, przechwycać, e, albo przechwycić, albo właśnie, e, wyłączyć radar, bo wyłączony radar, e, antysidy nie są w stanie wam nic zrobić, a wy jeszcze oszczędzać, oszczędzacie amunicję. Czyli najważniejsze do zapamiętania w tym odcinku jest po prostu to, żeby pamiętać o włączeniu i wyłączeniu radaru i pamiętać o tym plusie, bo jeśli macie włączony radar, to macie zasięg razy dwa. Byłem w stanie tego Orlana na osiem tysięcy zestrzelić, tak? E, takiego Prowlera, żeby go zestrzelić, musiałbym na przykład na pięć tysięcy podlecieć, bo Prowler jest na niskiej wysokości, co znaczy ten znaczek tutaj, tak samo ten dron, który tutaj latał, ten, forpo-, ten forpost, też żeby go zestrzelić, też musiałbym podjechać strze-, e, na, na pięć tysięcy, natomiast wciąż to jest pięć tysięcy, nie cztery tysiące metrów, więc jak najbardziej jest to, e, niezwykle ważna rzecz, żeby po prostu, e, używać tego radaru, bo zwiększacie sobie tym zasięg i skuteczność waszej, e, opeloty i tak samo z opelotą na śmigłowce, e, która ma możliwy radar, też możecie to robić. E, Stingery mają maksymalnie tam dwa trzysta z kawałkiem zasięgu, e, na włączonych radarach, natomiast dwa trzysta, dwa czterysta niektóre mają, natomiast Panzer ma aż do trzech kilometrów i musicie to brać pod uwagę zarówno jeśli gracie opelotą, jak i gracie przeciwko tej opelocie. To by było na tyle w tym odcinku, no i słyszymy się w kolejnym. Hej!